Hej, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek i dzisiaj porozmawiamy na temat zdrowia Arka Milika, a dokładniej o tym, jak przebiega jego rehabilitacja i kiedy wróci na boisko. Więc teraz zostawcie łapeczkę w górę, a także subskrypcję i zapraszam do oglądania. Na początku października podczas meczu reprezentacji Polski z Danią Milik doznał ciężkiej kontuzji kolana. Polak uszkodził więzadło krzyżowe i konieczna była operacja. Kilka dni po zabiegu rozpoczął intensywną rehabilitację, która jak na razie przebiega wzorowo. Zgodnie z zapowiedziami lekarzy, Polak trenuje już na boisku. W czwartek na oficjalnym profilu Napoli w mediach społecznościowych pojawiło się zdjęcie Milika, który uśmiechnięty biega na boisku w bazie treningowej Napoli. Także na oficjalnym profilu Napoli pojawiło się nagranie, jak Arkadiusz Milik na boisku już kopie piłkę. Wszystko możecie teraz zobaczyć na ekranie. Szef sztabu medycznego Napoli już kilka dni temu mówił, że rehabilitacja Milika powinna potrwać krócej niż wcześniej podawano. To będzie trzy trzy i pół miesiąca, zaznaczył lekarz, dodając, że dwudziestodwulatek lada chwila zacznie biegać z piłką. Teraz pytanie, jakie możecie sobie zadawać? Kiedy Milik zagra swój pierwszy mecz po kontuzji? Jeśli tak dalej pójdzie, to dwudziestodwuletni napastnik do gry powinien wrócić już w połowie stycznia. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam filmik się spodobał i już zostawiliście łapeczkę w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a także zapraszam Was do polubienia mojego Facebooka, na którym informuję Was o nowym odcinku. Link jest w opisie. Więc teraz trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko!